W części trzeciej zapraszam do wysłuchania kilku zdań na temat streszczenia. Streszczenie to ważne i trudne zadanie. Czym jest streszczenie? Poprawne zredagowanie streszczenia powinno w jasny sposób określać temat tekstu, który streszczamy, i wskazywać w adekwatnym poziomie uogólnienia istotne kwestie, które w związku z tym tematem zostały podjęte. Ponadto streszczenie powinno być logicznie spójne i mieć liczbę słów zgodną z określoną w poleceniu, czyli od czterdziestu do sześćdziesięciu. Już widzimy, że to zadanie trudne, bo tekst liczący około pięćset słów musimy streścić, czyli skondensować no, między czterdzieści a sześćdziesiąt, czyli mniej więcej do pięćdziesięciu. Trudne. Ale dlaczego ważne? Dlaczego przydatne? Otóż dlatego, że w życiu będziemy musieli streszczać, będziecie musieli, ja muszę, musimy streszczać różne teksty, czasem znacznie bardziej obszerne. Musimy umieć w kilku zdaniach streścić całą książkę. W kilku zdaniach streścić i przedstawić, wyłożyć koncepcję naszej pracy licencjackiej na przykład. To już całkiem niedługo większość z Państwa czeka. Tegoroczni maturzyści bardzo słabo opanowali umiejętność streszczenia. Wymagano napisania streszczenia tekstu Ryszarda Koziołka Szkopuł i koniektura. Tutaj raz jeszcze wyjaśniam, czym jest koniektura. Było to zadanie trudne. Poziom wykonania wyniósł zaledwie dwadzieścia procent. To bardzo mało, tym bardziej, że streszczenie jest oceniane, to jest zadanie bardzo wysoko punktowane w teście, bo aż za trzy punkty jest oceniane na trzy, dwa lub jeden punkt. No oczywiście niektórzy nie uzyskują punktów. Zatem uzyskać trzy punkty nie jest tak łatwo, a warto się nauczyć streszczenia tak, aby stało się to możliwe. Teraz patrzą Państwo na zasady oceniania streszczenia wycięte z zasad oceniania właśnie. One są dostępne, one są dostępne na stronie Centralnej Komisji Egzaminacyjnej, gdzie dostępne są również materiały związane ze streszczeniem, które warto przeczytać i obejrzeć. Aby uzyskać jeden punkt, trzeba powiedzieć, jaki jest temat streszczanego tekstu i co na ten temat powiedziano w tekście. Jeśli zadbamy o właściwy poziom uogólnienia i o logiczną spójność wypowiedzi, uzyskamy trzy punkty. Gdy w pracy pojawią się zaburzenia uogólnienia bądź logicznej spójności, uzyskamy dwa punkty. Gdy odpowiedź będzie całkowicie błędna, no, gdy jej nie dokonamy, bo wielu maturzystów oddaje to zadanie walkowerem, punktów nie uzyskamy. Warto tę umiejętność opanować i warto nauczyć się pisać poprawne streszczenia. Co zrobić, żeby je napisać? Zdający powinien uważnie przeczytać tekst źródłowy, Przećwiczmy to, sięgając po którykolwiek arkusz, tegoroczny, ubiegłoroczny, przykładowy. Uważnie czytamy tekst źródłowy i odpowiadamy na pytania, jaki jest temat tekstu i co na ten temat napisano. I redagujemy poprawną językowo odpowiedź. Zawsze zadajemy sobie takie pytanie, jaki jest temat tekstu? Dopiero potem, co na ten temat napisano. W innym wypadku nie napiszemy streszczenia logicznego, tylko w sposób linearny odtworzymy załączony tekst. W tym roku zdający powinien zauważyć, że tematem tekstu Szkopuł i koniektura jest rola powieści historycznej w przedstawieniu historii przez literaturę. Powinien wskazać powieściopisarzy, których profesor Koziołek przywołał, Waltera Scotta i Aleksandra Dumasa, i bardzo krótko, hasłowo opisać, przedstawić ich wkład w rozwój tej odmiany gatunku, w rozwój powieści historycznej, ale musi, powinien także, musi się także w takim streszczeniu, które ma być pełne, pojawić nawiązanie do twórczości Henryka Sienkiewicza. Zatem streszczenie warto podsumować uogólnieniem dotyczącym wpływu znaczenia utworów historycznych na czytelników ze szczególnym uwzględnieniem twórczości Henryka Sienkiewicza, który do tych dwóch powieściopisarzy nawiązywał. Teraz powinnam zrobić przerwę, a Państwo powinniście przeczytać tekst i spróbować go streścić według tych wskazówek. Można to zrobić tak. Ryszard Koziołek w utworze Szkopuł i koniektura porusza temat historii i powieści historycznych, dostrzega ich związki i zależności, zauważa różnicę pomiędzy historią oraz fikcją. Powołując się na Arystotelesa, mówi, że są one swoim dopełnieniem. Autor stwierdza też, że literatura może nie tylko zapamiętać historię danej epoki, ale dawać ludziom pocieszenie w trudnych chwilach, czego dowodem jest znakomita twórczość Sienkiewicza. Nie padły tu nazwiska powieściopisarzy, o których autor pisze, to nie szkodzi, dlatego że najważniejsze problemy są tutaj zawarte. Nie o nazwiska Dumasa tu, o nazwisko Dumasa tu chodziło, ale o jego wkład w tworzenie powieści historycznej. Najczęściej popełniane błędy w streszczeniu polegają na nieumiejętności rozpoznania tematu tekstu i tego, co autor na ten temat miał do powiedzenia, ale przede wszystkim na nieumiejętności rozpoznania tematu. I yy, na ekranie mają Państwo przykład takiej realizacji, w której widać, że autor nie umie logicznie streszczać tekstu. Nie określił tematu, nie podał, co autor na ten temat powiedział w tekście.
Ryszard Koziołek w swoim tekście omawia zależność między historyczną, między historią a powieścią historyczną, a nie, jak napisał autor tej pracy, dwie formy patrzenia na historię, dosłowną i za pomocą fikcji literackiej. Autor tego nie rozdziela, więc widać także, że autor Ryszard Koziołek tego nie rozdziela. Widać zatem, że autor streszczenia tekstu nie zrozumiał. Nie dość dobrze go zrozumiał. W streszczeniach bardzo często pojawiają się błędy dotyczące braku zachowania spójności. Wtedy streszczenie jest chaotyczne, rozpada się, rozsypuje i adekwatnego poziomu uogólnienia. I tutaj mamy taki właśnie przykład. Jeśli Państwo przeczytają to rozwiązanie no, i porównają z pierwszym przykładem, zobaczą, że tak właśnie jest. Jeśli nie odpowiemy na pytanie, o czym mowa w streszczanym tekście, to napiszemy streszczenie linearne, a odpowiedź będąca linearnym odtworzeniem niektórych myśli, czy czasem słów z tekstu, nie jest jego logicznym streszczeniem. I tu mamy taki właśnie przykład. Tekst zaczyna się od wprowadzenia, następnie przedstawiono, później jednak, właśnie dlatego. W istocie Ryszard Koziołek pisze o zależności historii i powieści historycznej, doprecyzowuje te pojęcia, odwołując się do antycznych koncepcji oraz twórczości Henryka Sienkiewicza oraz jego poprzedników. W zacytowanej wypowiedzi brakuje przedstawienia relacji między powieścią historyczną a historią. Bra- brakuje adekwatnego poziomu uogólnienia i logicznej spójności. Zatem, żeby w maju napisać dobre streszczenie, trzeba ćwiczyć. Zapytacie Państwo, po co mi ta umiejętność? No po co? No przede wszystkim po to, żeby uzyskać trzy punkty na maturze. Szkoda je stracić, wiedzą o tym wszyscy, którzy przychodzą na wglądy i walczą nawet o jeden punkt, który bywa potrzebny. Poza tym umiejętność streszczania logicznego ułatwi napisanie tekstu argumentacyjnego na poziomie rozszerzonym, gdzie musimy odtworzyć stanowisko autora tekstu naukowego. Więc wszyscy ci, którzy myślą o maturze na poziomie rozszerzonym, wykorzystają umiejętność streszczenia. Przyda się na studiach, bo jednym z głównych celów streszczenia jest wspomaganie zapamiętywania. Pisząc streszczenie, koncentrujemy się bardziej niż czytając, więc uczymy się w ten sposób lepiej. Pomoże napisać pracę licencjacką, przekonacie się o tym, będziecie już niedługo W takiej sytuacji, później magisterską, prace dyplomowe. Wreszcie przyda się w życiu, na przykład gdy poproszą o streszczenie publikacji naukowej, o streszczenie książki, o streszczenie wystąpienia na jakiejś konferencji, poproszą o tak zwany abstrakt. Trzeba umieć dokonać logicznego streszczenia swojego tekstu. Ćwiczcie tę umiejętność. Życzę powodzenia w maju, a osoby zainteresowane egzaminem z języka polskiego na poziomie rozszerzonym zapraszam do obejrzenia części czwartej.